Witajcie kochani, dzisiaj MentalJoga piątek, a więc praca z ciałem. W poniedziałek kilka wskazówek dla treningu mentalnego dla naszego umysłu. W środę wskazówki dotyczące prawidłowego oddechu, a w piątek co możemy zrobić z naszym ciałem oraz zaproszenie do tego, aby Wasi pracownicy mogli skorzystać z tych zajęć albo online, albo w Poznaniu, jeśli masz firmę stacjonarnie, masz przestrzeń, w której moglibyśmy poćwiczyć, zapraszam Cię do kontaktu. A teraz długa praca przed komputerem albo praca tylko biurowa związana z jakimiś papierami daje napięcie w szyi, w barku, w bólach kręgosłupa. Jednym z ćwiczeń, które możesz wykonać będąc w biurze, niekoniecznie już będąc w domu i mając inną przestrzeń, wykorzystaj to, co masz na ten moment. Usiądź sobie wygodnie z takim wydłużonym kręgosłupem. To oznacza, że Twoje stopy są stabilnie położone na podłodze, równolegle do siebie, nie są skręcone, podwinięte, rozchodzą, rozchodzące się na zewnątrz, do środka. Ustawiamy je równolegle. Wracam do Was. Czujemy sobie dwa guzy kulszowe, dwa, te dwie kości w pośladkach i od nich odpychamy się do góry, ściągając barki w dół, a brodę delikatnie w stronę mostka. Teraz unieś ręce do góry, wdech i zobacz, co w tym ruchu się dzieje. Na wydechu opuść dłonie. Jeżeli unosząc ręce do góry, siądę bokiem, nadmiernie wyginasz się w odcinku lędźwiowym, wypychasz klatkę, powstaje tutaj wygięcie i skrócenie dolnego odcinka, to sobie nie pomożesz, a wręcz zaszkodzisz. Dlatego ważne jest zatrzymanie rąk w takiej pozycji, by ten kręgosłup, jeśli jesteś w pozycji prostej, się nie ruszał. Czyli idziemy z rękoma, wcale nie musimy iść wysoko, możemy iść do takiego miejsca, gdzie czujemy, że nie poruszamy naszym kręgosłupem. I oczywiście pilnujemy tutaj tego napięcia w barkach, aby nie było większe. Czyli znajdujemy sobie pozycję taką dla ćwiczeń, a potem z wydechem, kierując wnętrze dłoni do siebie, skieruj łokcie na wysokość barków. I znowu wdech. O, ale dźwięk krzesła, wydech. Powiedziałam, że nie widać moich rąk, więc się przesunęłam. Przepraszam za odgłosy. I z wydechem do boku. Staraj się utrzymać kąt prosty tutaj w łokciu. Unieś ręce do góry. Pamiętaj przed sobą albo do góry. Pamiętaj o sprawdzaniu napięcia, sprawdzaniu, co się dzieje w dolnym odcinku.
I nie przyciągaj barków do uszu. Pamiętaj, by zostawić barki w dole. Szyja nigdy nie jest spięta w żadnym ćwiczeniu. Zawsze możesz ją delikatnie poruszyć. Powtórz to dziesięć razy. Poczujesz rozluźnienie w kręgosłupie, w barkach, w szyi. I napisz koniecznie, jak się czujesz po tym ćwiczeniu. A jeżeli masz ochotę, to zapraszam. Zaproś mnie do firmy. Stacjonarnie, online. Czekam na Ciebie i dobrych ćwiczeń, dobrego samopoczucia. Do zobaczenia za tydzień.